Ale ogólnie przemówienie to jest parafialne. Znajdą się podróby w międzyczasie. Jakieś polskie, jakieś kurwy przylecą. Takie polaczkowate, mam na myśli Adriana, nie? Adriano podobne. Nie mówię o Adrianie konkretnie, ale Adriano podobne. I one będą próbowały nas naśladować, bo to są przegrywy jebane, które same nie potrafią nic wymyślić i zawsze, nigdy się same nie wybiły i żerują na innych. Takie, no, to tak w skrócie, takie kurwy jebane, no. I te kurwy przyjdą i ja wiem, że one nie zdobędą takich zasięgów. One, myślę, że 10 tysięcy widzów to jest ich maks. Ale bliżej skłaniałbym się ku 5 maksymalnie. I to jest maksimum. Ale pamiętajcie, że Trans TV jest oryginalne i rządzi. I to nie jest kwestia tylko Tajlandii, ale osób, które tutaj z nami są. No, ale chodzi mi, żebyście jebali nasze... Nie jebali, żebyście wyjebane mieli w nasze podróbki po prostu, nie?
O.
My tutaj specjalnie wrócimy dla was i nie do końca na Patong. Będzie Bangkok, będzie Patong, będzie Pattaya, będzie wszystko.
Pattaya.
Znaleźliśmy ludzi, którzy nam w tym pomogą, wspierających i to wszystko zrobimy dla was. Wiadomo, że dla samego siebie też, bo jak ja się rozwijam na kontencie, który wam się podoba, wy macie co oglądać, ja mam wam co dać. Wy mnie propsujecie, ja jestem szczęśliwy, ja idę za wami, wy idziecie za mną.